Hej, witam Was niezwykle serdecznie w ten sobotni poranek w szóstym odcinku z gry Shakes and Fidget. Co dzisiaj będziemy robić? No już pewnie wiecie po tym tytule, co dzisiaj będziemy starać się zrobić, a więc postaramy się w kilka minut, jak najszybciej oczywiście, wbić z czterysta siedemdziesiątego poziomu czterysta siedemdziesiąty drugi. I to bez klikania lochów. Czy to nam się uda? No myślę, że tak, myślę, że bez problemu. A w jaki sposób? Już Wam to pokazuję. Jako że dzisiaj jest dwudziestego czerwca, to dzisiaj akurat wypada dzień kartki z kalendarza, która daje nam cały jeden poziom. Także zobaczmy, czy doda, doda nam ten poziom. Tak jest, czterysta siedemdziesiąty pierwszy już mamy. Także już jest bardzo dobrze, już pierwsza część planu jest zrobiona. Super. Przechodzimy dalej. I tutaj nam brakuje dokładnie dwunastu milionów gold, expa, żeby dobić poziom. Ja tutaj jeszcze tych pachołków dobiję. Chociaż podobno ma ich nie być. Coś tam, jakieś yy, informacje, przecieki są na temat tego, że może ich nie być, ale ja na razie jeszcze wolę ich ulepszać. Tutaj dzisiaj nam się skończy kopalnia na poziom trzydziesty. Także też już yy, bardzo fajnie. Potem sobie od razu wrzucę na poziom trzydziesty pierwszy. Akademię. Czy odbierać akademię już teraz? No chyba jeszcze poczekam. Odbiorę na pewno to i to. Hmm. Zobaczymy, jaka jest oferta. No siedem dni weźmiemy. Tylko może jednak poczekamy chwilę, aż tutaj przeroluję ten, tego dolara. Także przejdziemy tu. Zwykle nie robię szybko areny. Zwykle klikam ją co dziesięć minut. No ale w tym wypadku na odcinku trzeba to zrobić troszkę szybciej. Yy, także no... Dlaczego klikam od razu arenę? No bo na tym levelu dostanę więcej z areny niż na czterysta siedemdziesiątym drugim. Także to jest wszystko ze sobą powiązane. Yy, także mm, liczę, że nie stracę tutaj expa, że nadal będę starał się iść po tej ścieżce, po tej ścieżce maksymalnego expa, którą sobie obrałem.
Oj, przegraliśmy niestety, ale to nic. Powtórzymy sobie atak. Jeden grzybek w tą czy w tą. Dzisiaj to nie ma znaczenia. Ok, czyli ataki mamy zrobione. Zostało nam do wbicia osiem milionów. W sumie to nawet siedem milionów. Mm, tutaj sobie wrzucę tą klatę do toalety. Od razu ją rozmontuję. Będzie troszkę miejsca. I teraz tak. Myślę, że możemy odebrać wehikuł. Super. Dodatkowe pięć milionów. Czyli brakuje nam dwa miliony. No więc Akademia daje nam czterysta siedemdziesiąty drugi poziom. Ale moment, moment, moment. Żeby nie stracić głupio expa, jeszcze muszę zakręcić kołem. Mam nadzieję, że nie wypadnie zbyt dużo doświadczenia, żeby nie wbić levela kołem, bo to by był problem. No to próbujemy. Byle nie doświadczenie. Jest jeżynka, super. Grzyby. Kurczę, doświadczenie, niedobrze. Mm. Gold, doświadczenie znowu i to to duże. Milion został, a tu jeszcze dwanaście kręceń. Niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Cytryna. O, o. No i teraz jeśli trafimy doświadczenie duże, to wbijamy level. Jeśli małe, to jeszcze nie. sześć prób. No i zostało cztery próby. Mam nadzieję, że nie będzie doświadczenia już. Gold, kamień, gold i jest pasek. Dobra. Jest git. Czyli wymierzone, wycyckane. Jest pięknie wszystko. <clears throat> Ten kamień, co tu zrobić z tym kamieniem jeszcze? dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt jeden sprzedamy. Będziemy mieć troszkę więcej golda dla siebie. No i odbieramy to. I mamy czterysta siedemdziesiąty drugi poziom. Czyli to, co sobie założyliśmy, jeszcze nawet nie ruszając awki. A myślałem, że chociaż jedna albo dwie misje będą potrzebne do tego, żeby wbić ten poziom. No ale jednak udało się bez tego. Także świetnie. Yy, przy okazji przeszkolę sobie tutaj te pachoły jeszcze do tego maksymalnego poziomu. Yy, I jako że poszło nam to w miarę szybko, to może poszukamy sobie jakiegoś epika. Zobaczymy, ile on nam teraz daje. Oczywiście przebierać się będę dopiero w urodziny, czyli za tydzień.
Ale zobaczymy, zostawię sobie tego epiczka, którego znajdę do kibelka. Bo taki mam plan, żeby teraz sobie od-, odłożyć kilka epików <clears throat> aż do urodzin, żeby po prostu ten, tą aurę jeszcze podbić. No bo jak mamy tu siedemset, tak, siedemset? Yy, tak, siedemset, to mm, potrzebuję sześciu dni, żeby nabić tą aurę epikami, czyli akurat idealnie na urodziny by była ta aura czterdziesta czwarta, to też by nam dało troszkę statystyk dodatkowych do przedmiotów. Mm, także no naprawdę tutaj by to super wyglądało, gdyby to się udało. Czy my mamy tu coś do kowala? Mm. O, tu są jakieś buty do kowala, także będziemy mieć akurat miejsce. Także super. O, to też jest do kowala. Nawet nie zauważyłem. Przeleciałem tak na szybko. Okej. No to szukamy tego przedmiotu, żeby ten odcinek nie był bardzo krótki. Ale też nie chciałem, żebym go... O, jakaś broń. Oho, ho. No i ta broń, mimo że ma słabą runę, ale jest mega, mega dobra. Rozrzut też jest mm, dobry. Może troszkę gorszy niż teraz mam. Ale, ale, ale nie mam golda. Dobra. No to sobie założę secik i zacznę sobie robić już y, aweczkę. Jeszcze tutaj zakręcę kośćmi. Gold nie, klepsydry nie, no to kamień. No niestety. Przedmiot do magicznego kociołka trzy razy. Co tam w ogóle na pierśniki. Mam nadzieję, że coś z misji poleci. No jak nie, no to będę musiał tutaj poszukać sobie. <clears throat> Yy, dobra, wracając. Wybierzemy sobie jakąś misję. Buty. No buty to nie tak, nie najlepiej. Dobra, mamy, mamy to, co chcieliśmy. Dobra, mamy napierśnik przy okazji. I kupujemy sobie tą broń. Zobaczmy, jak temu pachoła. No siedemdziesiąt dwa, bo on też ma dosyć świeżą broń. Na tym samym poziomie kopaną, co i moja.
Także możecie się wykazać i dać mi znać, czy tą broń po prostu przerzucić przez kibel, czy dać Magusiowi, bo myślę, że dla siebie znajdę jeszcze sporo lepszą w urodziny. Także siebie jeszcze nie będę przebierał, ale możecie mi dać znać w komentarzu, czy mamy ją dać Magusiowi, czy spuścić do kibla i liczyć, że wypadnie albo, przepraszam, albo dla Kusi, albo dla Barbara jakaś fajna broń. Bo oni mają, z tego co pamiętam, z wyklasy. No Barbar ma na pewno z wyklasa. Kusia ma już y, epika, ale podejrzewam, że bardzo starego już. Także no możecie dać znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, co z tą bronią zrobić. Mm, myślę, że nie będziemy się tutaj dłużej rozwodzić. Jeszcze sobie dokarmię tutaj z wami pupilki. Już tutaj karmimy Dziunię. Zaczęliśmy. Teslar wbił dwusetny poziom. Także bardzo się z tego cieszę. Tutaj już Troglot dochodzi bardzo blisko do dwusetnego poziomu. Brakuje mu praktycznie jeszcze jednego, jednej, jednego jabłuszka i będzie już na dwusetnym poziomie. Będę mógł zacząć karmić Bździka. Także to też będzie wielkie święto, jak Bździk będzie karmiony. Także jest to wszystko super, super mm, zrobione, przemyślane. I tutaj dzisiaj mam nadzieję, że Żarłacz też y, wbije poziom dwusetny, chociaż już patrząc po przeciwniku pierwszym, to będziemy mieć ciężką przeprawę, żeby zdobyć te trzy karmienia. No ale zobaczymy, może się uda, może nie. A ja się będę z wami już powoli żegnał. Wezmę sobie tylko ten napierśnik jeszcze, wrzucę tutaj. Będę miał jedną część, jedną trzecią część zadania dziennego wykonaną. Także życzę wam miłego popołudnia, miłego dnia, miłej soboty, miłego weekendu. Myślałem, żeby zrobić dzisiaj live'ika, ale nie wiem, czy to wypali. Przemyślę to jeszcze. No jeśli by był, no to raczej dosyć wcześnie. Zobaczymy. Pomyślimy, zobaczę, czy ten odcinek się wam przyjmie, czy będzie dużo wyświetleń, czy będą dodatkowe subiki, czy będzie dużo łapek w górę i będziemy myśleć. No to, to będzie na tyle. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz i do zobaczenia i na razie.